Moi drodzy, dzisiaj ten kanał zamienia się w kanał komentary, ponieważ będę komentować rozstrzygnięcie plebiscytu na boomerskie słowo roku. Ja też nie wiedziałam, że taki plebiscyt istnieje. Prawie nikt nie wiedział. Prawie nikt nie prosił. Czy każdy potrzebował? Zaraz to sprawdzimy. Zacznijmy może od tego, co w ogóle znaczy boomer, boomerski, bo troszkę nam się definicja rozszerzyła. Boomer to osoba najczęściej starsza, pochodząca z pokolenia wyżu demograficznego, czyli urodzona w latach 40., 50., 60. Ta osoba nie podąża za nowymi trendami, czuje sentyment, gdy mowa o dawnych czasach, starych czasach. No i też gardzi, chociaż wydaje mi się, że to za mocne słowo, postępem technicznym, technologicznym oraz światopoglądowym. Wydaje mi się, że ta definicja była aktualna jeszcze kilka lat temu, ale z czasem okazało się, że milenialsi też mogą być boomerami. No bo ja kilka razy w swoim życiu usłyszałam ok boomer, a przecież urodziłam się w 88 roku. Czyli życie pokazało, że boomerami mogą być ludzie w każdym wieku. Wszystko zależy od tego, jakie mamy podejście do życia. Jeżeli ktoś często powtarza, a za moich czasów, a kiedyś to było, no to po prostu brzmi boomersko. A teraz już przejdę do samego plebiscytu. Plebiscyt na boomerskie słowo roku zorganizował portal Iskry Wiedzy, a partnerami medialnymi były Demotywatory oraz strona Joe Monster. Następnym razem bardzo proszę dajcie mi znać, to też Was chętnie wesprę w swoich socialach. Jak zapewne się domyślacie, plebiscyt na boomerskie słowo roku to humorystyczna odpowiedź na plebiscyt na młodzieżowe słowo roku, ale te dwa plebiscyty organizują różne podmioty i z tego co wiem, one jeszcze ze sobą nie współpracują. Wyniki są następujące. Pierwsze miejsce zajęło powiedzenie proszę ja Ciebie, drugie miejsce zajęła facetka, a trzecie miejsce znowu powiedzenie za moich czasów. Najpierw skomentuję zwycięzcę. Rzeczywiście, proszę ja Ciebie, tak mówią osoby starsze, tak na pewno mówi moja ciocia, która nie wiem ile ma lat, wydaje mi się, że jest bliżej 70, ale się skubana dobrze trzyma, ale myślę, że tak, ona jest około 70, ona mówi, proszę ja Ciebie, przypatrz się, Paulinko, ciocia Ci coś powie. Także to proszę ja Ciebie jest jak najbardziej boomerskie i wydaje mi się, że słusznie zwyciężyło. Ale jednocześnie czuję sentyment do tego powiedzenia, no bo tak jak wspomniałam, tak mówi moja ciocia i ona tak mówi przez całe moje świadome życie, czyli przez co najmniej 30 lat, więc no jakieś takie ciepłe, miłe uczucia to proszę ja Ciebie we mnie wzbudza. Drugie miejsce facetka i rzeczywiście ja tak nie mówię, nie mówi tak nikt z mojego otoczenia. Facet też nie mówię.
A może trochę mówię? Rzadko. Jeżeli mówię, to rzadko. Facetka w ogóle. Więc rzeczywiście to może być takie słowo występujące w języku osób starszych, zwanych boomerami. Trzecie miejsce to klasyczek za moich czasów. Brzmi to totalnie boomersko, choć nie ukrywam, że <laughs> prowadzę podcast pod tytułem Ludzie się nie zmieniają. Zapraszam do tego podcastu ludzi w moim wieku, głównie milenialsów, no i rozmawiamy o tym, jak się zmieniło to nasze życie na przestrzeni ostatnich 10 lat, no bo ten tytuł jest przewrotny. No i tam brzmimy trochę na zasadzie za moich czasów. Po prostu wydaje mi się, że to przychodzi z wiekiem. W pewnym momencie człowiek wspomina, wraca z sentymentem do tego, jak było kiedyś i to za moich czasów tak naturalnie wchodzi do naszego milenialskiego języka. Tak, jesteśmy boomerami. To teraz kolejne miejsce. Na czwartym miejscu mamy słowo klawo. I rzeczywiście <laughs> no nie jest to najnowocześniejsze słowo. Ja czasami tego słowa używam, bo je lubię, ale kiedy go używam, to mam świadomość tego, że moi rozmówcy mogą pomyśleć what? W sensie ugh. Dalsze miejsce zajął wichajster i rzeczywiście ja tego słowa nie używam. Zastanawiam się w takim razie, co mówię, kiedy chcę, aby podano mi coś, czego nazwę nie pamiętam. I szczerze powiedziawszy, nie kojarzę w ogóle takich sytuacji. Prawdopodobnie dlatego też wichajster nie jest w moim codziennym słowniku, ale dajcie koniecznie znać, jak Wy mówicie, czy używacie w ogóle słowa wichajster, a jeżeli nie, no to jakiego słowa używacie, chcąc właśnie opisać coś, czego nazwa Wam umknęła. To teraz mamy pannicę i rzeczywiście to jest takie wujkowe słowo. Wydaje mi się, że taki wujek często mówi, ale z ciebie pannica, co to za pannica przyszła. Nikt z młodszego pokolenia raczej tak nie mówi, także ewidentnie należy się to miejsce w tym rankingu. Serwus, no tak. Mnie się serwus kojarzy jedynie z Severusem Snape'em. PKS. Przyznaję się, używam tego słowa, ale tylko wtedy, kiedy na przykład siedzimy i czekamy na coś z moimi znajomymi i tak jesteśmy tacy skuleni i ja wtedy mówię, Boże, wyglądamy jak panie czekające na PKS. I jest to słowo, które było żywe, kiedy byłam dzieckiem, no bo jeździliśmy PKS-ami, chociaż może nawet nie jeździliśmy PKS-ami, ale autobusami wyglądającymi jak dawne PKS-y, więc te autobusy też stały się PKS-ami.
Teraz ich nie ma, więc nie dziwię się, że młodzi ludzie uznają to słowo za boomerskie. Prywatka, no mnie się to słowo kojarzy jedynie z filmem z Sophie Marceau, który obejrzałam z 25 lat temu. Była Prywatka 1, Prywatka 2. Chętnie do tych filmów wrócę, chociaż przypuszczam, że już nie zrobią na mnie tak dobrego wrażenia jak te 25 lat temu. No dzisiaj prywatka została wyparta przez domówkę. Git. Przyznaję się bez bicia. Używam tego. Mówię git, gites, gitara. Czuję sama, że to już troszkę pieśni przeszłości i zastanawiam się, czym to zastąpić. No może być okej, ale git jest takie mocniejsze niż okej. Więc będzie mi brakowało tego słowa, jeżeli uznam, że już jest totalnie passé. Ten teges. No ten teges, no to czasami używam, gdy mówię o seksie i nie chcę powiedzieć wprost, że chodzi o seks, że chodzi o współżycie, stosunek, więc mówię ten teges. Czasami tak powiem, kiedy mam na myśli jakieś świrowanie jarzębiny, czyli jakiś flirt, że oni ze sobą ten teges. Rzeczywiście jest to boomerskie. Kaszana. Chyba tego nie używam. Już prędzej mówię, że coś się skasztaniło. <laughs> To też brzmi boomersko. Kaszana. Nie, nie używam tego. Używacie tego? Tak się zastanawiam, no to jeżeli nie mówię kaszana, to co mówię, ale to już chyba pójdziemy w jakieś wulgarne historie, także odpuśćmy to. <laughs> To teraz sień. Kocham to słowo, uwielbiam to słowo. Moja babcia miała sień. U mnie w domu często mówiło się o sieni, postaw coś w sieni. No to jest takie pomieszczenie znajdujące się pomiędzy wejściem do domu a dalszymi pomieszczeniami. To nie do końca korytarz, bo wydaje mi się, że dziś korytarz no to już jest część domu, a ta sień to był taki przedsionek. Moja babcia tam trzymała jakieś wiadra, jakieś miotły, jakieś takie narzędzia. No był to element bardziej gospodarczy niż element domu, jako takiego, w którym się żyło, mieszkało, przebywało. Sień. Fajne słowo. Dyskoteka. No rzeczywiście na dyskotekę chodziło się w latach 90. i zerowych, jakby to powiedzieli chłopcy z podcastu Podcastex, których serdecznie pozdrawiam. Dyskoteka. No tak, no teraz nie chodzi się na dyskoteki, teraz się chodzi co? Na imprezy, do klubu się chodzi. Ale zaraz. A jeżeli w szkole na przykład organizowane są jakieś tańce z okazji Dnia Chłopca, albo karnawału, albo Dnia Kobiet, albo Dnia Dziecka, no to jak to się nazywa, jeżeli nie dyskoteka szkolna? Co to jest? Przyjęcie? Event? Party? Co to jest? Powiedzcie mi, młodzi ludzie.
Bo ja mam jakieś zaćmienie. Albo to nie jest zaćmienie, to po prostu jest zwykła niewiedza, bo jestem stara. Wiocha. Nie ukrywam, że sama używałam tego słowa i nawet na tym kanale. To było na początku mojej przygody z YouTube'em. Ktoś wtedy słusznie zwrócił mi uwagę na to, żebym nie mówiła, że coś jest wiochą, no bo jednak mieszkańcy wsi mogą poczuć się urażeni. Ja sama pochodzę ze wsi, więc zupełnie na to tak nie patrzyłam, dlatego że dla mnie ta wiocha, której używałam, była związana z określonym zachowaniem, a nie nawiązywała do mieszkańców wsi, ale uznałam, że rzeczywiście lepiej tego nie mówić, tego nie używać. I być może właśnie ta większa świadomość, która pojawiła się w naszym społeczeństwie, spowodowała, że to słowo jakoś wyszło z naszego codziennego języka. No i dzisiaj tak humorystycznie mogę powiedzieć, że wiochą jest używanie słowa wiocha. O! Synek, no tak, no synek był popularny, kiedy popularny był serial Świat według Kiepskich, no bo tam główny bohater mówił do swojego syna: synek! No a dzisiaj no to już nie brzmi chyba za dobrze. Tak, no nie jest to zbyt nowoczesne. Chociaż pewnie gdzieś są ojcowie, którzy mówią do swoich synów synek. Kolejne miejsce zajęła essa i nie wiem, co o tym myśleć, bo przecież to słowo zwyciężyło rok temu w plebiscycie na młodzieżowe słowo roku, a w tym roku ono jest już boomerskie. Co tutaj się w ogóle stało? Ja tego nie rozumiem. Proszę Was, dajcie mi znać, czy rzeczywiście jest tak, że już młodzież nie czuje tego słowa, nie używa tego słowa. Mnie się wydaje, że tacy dwunastolatkowie, dziesięciolatkowie używają essy, ale to może prośba do nauczycieli, którzy mnie oglądają, czy wasi uczniowie mówią tak, czy już nie mówią, czy starsza młodzieżówka, czyli ta młodzieżówka mająca tak 16-18 lat, to już odżegnuje się od essy, kto tego używa, w jakim klimacie tego używają, bo rzeczywiście nie rozumiem, co się tutaj stało. Jestem taka zagubiona. Wdechę. No rzeczywiście nikt tak nie mówi. Teraz większość ludzi mówi, że coś jest zajebiste. Z czego też nie do końca się cieszę, bo moim zdaniem słowo zajebisty to jest silny wulgaryzm. Wiem, że według niektórych z Was nie. Niektórzy nawet piszą, że nie, nie, to już się zdewulgaryzowało. Moim zdaniem to się jeszcze nie zdewulgaryzowało, no bo cały czas słowo zajebisty ma związek z jebaniem, a jebać to jest bardzo silny wulgaryzm. I przepraszam za to określenie, ale cały czas mówię o tym w takim klimacie edukacyjnym. Wydaje mi się, że jeszcze wiele lat potrzeba, żeby to słowo się zdewulgaryzowało, o ile to w ogóle jest możliwe. Ale to tylko moje odczucia, a jak wiadomo, jak już ustaliliśmy dzięki temu odcinkowi, jestem boomerem. Saturator.
A jak możemy powiedzieć inaczej na saturator niż saturator? No bo saturator to jest to urządzenie służące do saturacji, czyli napełniania cieczy gazem. Sprawdziłam, saturatory cały czas można kupić i one są opisane jako saturatory, nie jakieś inne urządzenia, więc nie do końca rozumiem, dlaczego to słowo pojawiło się w tym rankingu. Chyba że po prostu brzmi boomersko. Ale nie wiem do końca, o co tutaj chodzi. Ostatnie dwa słowa. Wapniak. No rzeczywiście, nie używamy tego słowa. Mnie się wapniak kojarzy głównie z takim youtuberem Maciejem Wapińskim, który chyba jeszcze coś nagrywa, ale poszedł w swojej działalności w inną stronę. A no tak to tego słowa nie ma w moim codziennym języku. A na końcu boomer. Czyli już słowo boomer jest słowem przestarzałym. Patrzcie, jak to się w tym języku teraz wszystko dynamicznie zmienia. Za moich czasów tak nie było. No i właśnie dzięki temu rankingowi dowiedzieliśmy się, że samo określenie boomerski jest już boomerskie, czyli przestarzałe. Więc poproszono o podesłanie propozycji słów, którymi możemy to określenie zastąpić. No i ludzie przesłali takie zamienniki. Dziaderskie, wapniackie, wapniakowe, wapniarskie, dziadowe, dziadcze, dziadowskie, dziadowskie, lamerskie, klawe. Wyróżniono zaś starodziadowskie, staropierdzielowskie, milenialskie i grzybowe. Jestem fanką grzybowych. Na tym kończę ten odcinek w stylu komentary. Dodam, że to była druga edycja plebiscytu na boomerskie słowo roku. Rok temu wygrały słowa CPN i żal, i one rzecz jasna w tym roku zostały wykreślone z rankingu. Czekamy na trzecią edycję i podtrzymuję apel do organizatorów. Zgłoście się do mnie za rok, dajcie mi znać, to Was chętnie wesprę w swoich socialach. Buziaki, dziękuję, teraz suchar. Jeśli chodzi o suchara, to znowu poratował mnie Mateusz Araszkiewicz, który na swoim Twitterze, czy też Xie, opublikował następujący suchy żart. O co prosi w sądzie miłośnik kuchni indyjskiej? O łagodny wymiar kary. Pa. Tak, Stefciu, żegnamy się już z widzami. Pa.